Witajcie. Dostałam kolejną przesyłkę. Właściwie to nie tyle przesyłkę, co taki pakunek i było to bardziej z rąk do rąk. Dała mi koleżanka. Powiedziała: Ewuniu, zrób z tą zawartością dobry użytek. No więc zaglądamy, sprawdzamy. Tadam. Tadam. Co my tu mamy? <laughs> Co my tu mamy? Jest pudełeczko. Kalcjum zostało napisane. Niech ja spojrzę. Musi być dosyć stare, ponieważ <laughs> brzęczy w środku. To wapno jest już mocno przeterminowane, bo stwardniało na kamień. Rok produkcji czy użycia 2005. No to kawałek czasu. Ale myślę, że zawiera coś bardziej interesującego niż stwardniałe wapno. Są monetki. Teraz ja troszkę uporządkuję. Pogrupowałam monetki. Troszeczkę współczesnych, no powiedzmy z ostatniej edycji po denominacji. Troszkę PRL-ków. A taką ciekawostką jest fakt, że na dwóch złotówkach PRL-owskich, nie wiem, czy to się uda tutaj pokazać, <clears throat> bite były różne godła. Raz to był taki orzełek wzbijający się do lotu, a raz taki ciężki, jakby gryf bardziej. Natomiast najciekawszą chyba rzeczą <clears throat> są te dwie monety. 10-złotówka z PRL-u, wybita w 1990 roku i orzeł w koronie. Rzeczpospolita Polska, 1990 rok. A tutaj mamy orła. Rzeczpospolita Ludowa, również 1990. Rok transformacji ustrojowej i takie ciekawostki. Ciąg dalszy. Tu mamy woreczek. Ten smaczek zostawimy sobie na koniec, bo ciekawi mnie, co zawierają te bibułki. Pierwsze nic. Aha, są papierowe pieniążki. Jak już mówiłam kiedyś, Zachwycają mnie one umiarkowanie, szczególnie, że do naszych czasów dotarło ich bardzo dużo. Prawdopodobnie, tak mówią niektórzy, zapasy NBP zostały wystawione na sprzedaż kolekcjonerom. Ale tutaj jest coś ciekawego. To są bony towarowe.
O, bony. W latach 50. i 60. Zakazany był obrót walutami, handel walutami i osoby posiadające na przykład dolary sprzed wojny lub powracające z zagranicy, przywożące dolary, sprzedawały je po kursie państwowym w bankach PKO. Otrzymywały w to miejsce bony towarowe ostemplowane, uprawniające do zakupów w sklepach PKO-skich. I z czasem te sklepy przekształciły się w znane nam już zapewne Peweksy. A tam dla marynarzy chyba istniały sklepy Baltony. I to była taka historia.
Teraz rzut jeszcze z przedniej strony. Mamy bon o wartości 2 centów. 3 sztuki o wartości 10 centów i jedną o wartości 20 centów, wyemitowaną w 1969 roku. Pozostałe bony są z roku 79. 79. Ten 20-centowy ma jeszcze dodatkowo taką zgrabną serię 19, 22, 112. W końcówce jest 21 i odwrotka 12. To taki smaczek dodatkowy. To przejdźmy do ostatniego zawiniątka. No i tutaj ten malutki woreczek. Zobaczmy, co zawiera. W sumie niezbyt dużo monet. A, widzę współczesną złotówkę. Dwie współczesne złotówki, dwuzłotówka. Korony czeskie. 5 rubli. Zaraz je tu ładnie ułożę, będzie można obejrzeć.
Były dwie złotówki współczesnych, taki średni stopień zachowania, 5 rubli współczesnych, czeskie korony, też tutaj trudno jest je ładnie pokazać, ale bardzo cieszę oczy, ładne mają grafikę, nie wiem jak tu.
Kuny chorwackie.
Z przedniej strony ładna ornamentyka roślinna i nominał, a na odwrocie umieszczony jest zwierz, niedźwiedź. I taka ciekawostka, na monecie z 2000 roku napis jest po łacinie Ursus. Natomiast w 2001 roku już chyba przeszli na język ojczysty miedwiedź. Tak to jakoś by się czytało. No, w chwili obecnej to chyba już obowiązującą walutą jest euro. I taka ciekawostka, dwójeczka. Jak się okazało, skrętka, delikatna skrętka. Już ją tutaj sprawdziłam. Bardzo subtelna, ale jednak. Spróbuję pokazać skręteczkę. Papierek leży wzdłuż osi monety. Przechodzi jakby przez środek orła. Natomiast po stronie nominału wyglądałoby to mniej więcej tak. Ciekawe.